dwunastego sierpnia rozegrano drugą kolejkę spotkań piłkarskiej trzeciej ligi. Na stadionie przy ulicy Bydgoskiej Granica Kętrzyn podejmowała drużynę G K S Wikielec. Niestety mimo dobrej gry po zaciętym i dramatycznym meczu nasi piłkarze przegrali zero do jednego, tracąc bramkę w doliczonym czasie gry.
Muszę powiedzieć tak, że myślę, że ten mecz dzisiejszy to typowo, typowo mecz walki. Myślę, że remis tutaj był najbardziej sprawiedliwy i trzeba powiedzieć jedno, no, my mieliśmy swoje okazje, ale również trzeba oddać jedno, Granica też miała, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie bramkarz wybronił nam dwie, trzy sytuacje bardzo, bardzo groźne i później w drugiej połowie mieliśmy, mieliśmy tam w podstawowym fragmencie bardzo dobrą sytuację z, z głowy. Później jeszcze jedna sytuacja, gdzie wyjechaliśmy, no i trzeba powiedzieć jedno, no to, to co to nam tydzień temu los zabrał, no dzisiaj oddał i ten, słoneczko nam przyświeciło i dobrze rozegraliśmy akcję w kontrataku i Sobociński zagrał dobrą piłkę prostopadłą, Piceluk ją wykorzystał i możemy się tylko tego, z tego cieszyć, ale chciałbym też tutaj pogratulować dla trenera Granicy i dla zawodników, bo dzisiaj bardzo dużo zdrowia i serca włożyli w dzisiejszy mecz i na pewno taki mecz boli i mówię, ja, ja, my przeżywaliśmy to w piątek, a, a trafiło dzisiaj na granicę i myślę, myślę, że my, się, my na, na pewno dzisiaj cieszymy się ze zwycięstwa.
No, na początku pogratuluję Andrzejowi zwycięstwa. Aczkolwiek żal, że trzy punkty wyjeżdżają. Liczyłem, że zawsze ten remis jest na otwarcie bardzo budujący dla zespołu, szczególnie bardzo potrzebny dla nas teraz. Jest to zespół w sporej przebudowie, to było widać. Tam pierwsza połowa, gdzie jeszcze mieliśmy, że tak powiem, zdążyliśmy się trochę zregenerować po ostatnim meczu i mieliśmy jeszcze trochę więcej energii, to, to pierwsza połowa wyglądała nieźle, oddaliśmy sporo strzałów. Szkoda, że nic nie, precyzyjnie nie chciało wejść i, i wtedy może by ten mecz i wyglądał inaczej. W drugiej połowie no widać było już, że te siły nam umykają, bo jednak te pewne perturbacje przygotowania były, były nie, nie, jakby nie do końca planowe i nie do końca systematyczne. No ale co zrobić? No, tak jak ostatnio były niezłe fragmenty gry w meczu z Drwęcą, to dzisiaj wyglądało to też nie najgorzej, szczególnie w pierwszej połowie. No brakuje nam tego wykończenia, ale to wiemy o tym, że szukamy opcji z napastnikiem i, i, i szukamy tych rozwiązań poprawienia skuteczności. Jeżeli to nam się uda, to może będziemy groźniejsi. No, natomiast na, na dzień dzisiejszy yy, robimy co możemy i przecież no, kawałek tej piłki trzecioligowej mogli, mogli kibice zobaczyć. Szkoda tylko, że, że nie udało się zadowolić ich jakimś chociażby punktem, pierwszym punktem w trzeciej lidze. Może poszukamy go gdzieś indziej.
To wszystko jeszcze przed wami.
No, cały zespół zostawił dużo zdrowia, co było widać.
No i szkoda mi trochę zespołu, że, że nie udało im się doprowadzić do końca bez straty bramki, bo, bo, bo wiem, że, że na pewno to ich boli. No trochę przyspali tam. Remigiusz Sobociński przeprowadził tą akcję indywidualnie i obsłużył, obsłużył zawodnika z Wikielca, Piceluka, tak mówiłeś? Tak, tak. No, no i przed którym, którym pozostało tylko precyzyjnie uderzyć. No to, co, to, czego brakowało nam, bo parę sytuacji w pierwszej połowie, gdzie mieliśmy prawie podobne sytuacje i mogli, można było to skończyć właśnie precyzyjnym uderzeniem, a nie uderzeniem na wiwat. Ale myślę, że to wszystko jest do poprawy.
Kolejne spotkanie na własnym boisku Granica rozegra dwudziestego drugiego sierpnia o godzinie siedemnastej, a przeciwnikiem będzie Wissa Szczuczyn. Zapraszamy na skrót najważniejszych momentów ostatniego spotkania.
Na bydgoskiej stadion znowu pełny jest. Nasi chłopcy będą dzisiaj grać. Grać do końca, walczyć, Kętrzyn mistrzem jest. Bo granica swych kibiców ma. To my, granica, każdy to wie. Granica wygra dziś mecz. To my, granico nasza, my kochamy cię. To my, granica, Wigry nasz brat. Granica to ty i ja. To my, granica Kętrzyn, duma i miłość ma. Hej granico, ukochany klubie nasz, pokaż, na co cię na trawie stać. Kętrzyńska potęgo przeciwnika zmieć. Tobie wierny kibic śpiewa tak. To my, granica, każdy to wie.
Granica wygra dziś mecz. To my. Granico nasza, my kochamy cię. To my. Granica, Wigry nasz brat. Granica to ty i ja. To my. Granica Kętrzyn, duma i miłość ma.